Witamy w dziale styropiany. Omówimy tutaj ceny i zasady dostaw. W pierwszej tabeli podane są ceny styropianu w przypadku zakupu wraz z systemem dociepleniowym i są to ceny dużo niższe, w granicach około 20-25% w zależności od producenta. W drugiej tabeli podane są ceny przy zakupie samego styropianu. Ceny są wraz z transportem. Dajemy Państwu gwarancję najniższej ceny. Jeżeli ktoś by przebił naszą cenę styropianu z legalnego źródła oraz bieżącej produkcji, to obniżymy ją jeszcze poniżej tej ceny. Poniżej tabel na mapach mamy zasady dostaw styropianu z poszczególnych fabryk. Co do jakości styropianu z poszczególnych fabryk nie chcemy się wypowiadać, ponieważ każdy styropian ma swoją opinię w danym rejonie i najlepiej tam zasięgnąć informacji bądź też na internecie. Jedyne, co możemy Państwu podać, to to, którego styropianu najwięcej schodzi i dlaczego tak jest według nas. Najwięcej styropianów dostarczamy z fabryk Izoterm, Genderka, Polstyr, a następnej grupie średnio rotujących jest Styromap, Neoterm, Austroterm, Swisspor i tym podobne. Opinia nasza jest taka, iż są ludzie, którzy szukają ceny i wtedy przebija się na pierwsze miejsce takie marki jak Izoterm, Paneltech, Pan Bożek i tym podobne. Następna grupa ludzi szuka styropianu markowego i tutaj w tym przypadku bezkonkurencyjnie wychodzi Genderka. Jest to bardzo dobrze znana marka na rynku polskim, która posiada umiarkowaną cenę, co daje jej często oszczędności nawet do 15% pomiędzy Genderką a takimi znanymi markami jak Swisspor, Termoorganika, Austroterm, Knauf i tak dalej. Z naszego punktu widzenia marki te oczywiście są dobre pod względem jakości, aczkolwiek nieadekwatne to co do ceny, ponieważ ceny mają mocno zawyżoną. Cała polityka marek wysokocenowych polega na tym, iż buduje się sieć sprzedawców, którzy mają na zadanie tłuc do głowy klientom, że ich styropian jest cudowny i najlepszy, przy czym kwota, którą klient płaci za ten styropian, to kwota oczywiście dobrej jakości styropianu, plus duży narzut dla fabryki i duży narzut dla hurtowni. Dowodem na to jest to, iż firmy takie nie są zainteresowane, aby ich styropian był sprzedawany według zasad rynkowych, tylko tworzy się sieć sprzedawców, którzy mają jak najdrożej sprzedać styropian, aby wytworzyć dochód dla producenta oraz dla siebie. Niejednokrotnie chcieliśmy dogadać się z takimi firmami, aby udostępnili nam swoje produkty, które moglibyśmy Wam sprzedać bez narzutu, ale odmówili, ponieważ zaburzyłoby ich to rynek i korzyści z podziału zysku. Firmy takie, które odrzuciły naszą propozycję sprzedaży na zasadach rynkowych, to przede wszystkim Termoorganika i Austroterm oraz firmy, które zawyżają nam ceny swoich produktów, abyśmy nie zaniżyli cen z korzyścią dla państwa, burząc im jednocześnie ustalone zasady podziału. Dlatego jeżeli Państwo chcecie markowy styropian w bardzo przystępnej cenie, to wydaje nam się, że dobrym wyborem będzie Genderka. Wybór oczywiście prosimy dokonać po osobistej analizie, ponieważ jest nam obojętnie, który producenta wybierzecie, ponieważ wszystkich mamy u siebie w swojej ofercie sprzedaży. Dziękujemy i do usłyszenia.